Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls trzy Morrowind. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą podróż do Urshilaku. Podejrzewam, że będziemy tutaj troszkę zwiedzać, walczyć, zdobywać ekwipunek, czyli zwykła rzecz, zwykły dzień w Morrowindzie, <laughs> że tak powiem. Zobaczmy sobie, co nas czeka po drodze. Dobrze w ogóle idę. No, powiedzmy, gdzieś jakoś tak by się powinno iść, ale nie będę tutaj szedł prostą ścieżką, tylko będziemy tutaj zbaczać, zwiedzać coś. A właśnie, jeszcze sobie wrócimy do tej chatki i się może prześpimy. Ta Bogusława zapadła w sen, a w ogóle tak, tak naprawdę sobie nic nie przywróciła życia, więc zrobimy to za nią. Okej, jest wszystko na fulla. Możemy wy... A już myśleliście, że zapomnę. Jeszcze jest skrzynka, którą możemy chyba otworzyć tym czarem open door, czy to jest otworzenie drzwi, ale nie wiadomo. Może się uda też otworzyć skrzynię. Zobaczmy. Udało się. Teraz sobie zrobimy szybkiego save'a. Zobaczymy, co jest w środku. tysiąc złota. To chyba to, to będzie e, nieważne, e, czy będę sobie save'ował, czy e, właśnie ładował grę, to i tak będzie taka sama ilość złota, więc nie będziemy się tutaj martwić jakimś e, dodatkowym ładowaniem gry. Po prostu tak to już zostawimy. Ja jestem szczęśliwy z tych pięćdziesięciu sztuk złota. Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Jakiś dziwny kolejny stwór. I pilnuje jakiegoś wejścia dziwnego. A więc znowu będziemy sobie zwiedzać chyba. Boże, jak to wygląda. Wytrzymałeś. Ej, już nie żyje. Jak się nazywa? Kwama Walker. Czy nie wiem, jakiś pracownik kłama? A to, co to jest za wejście? Hmm. Jakaś kopalnia jaj? Na to wygląda. W nazwie Asha Ahe. No dobra. Możemy w sumie stwierdzić, to jest ktoś, jakiś gość pewnie nas zaatakuje. Zobaczmy. Ja nie zamierzam jako pierwszy atakować ludzi. Cześć. Nie, jednak nie. Um, Aha, czyli y, ci kłama y, to, to są potwory, które nie atakują y, właśnie tych, którzy wydobywają te jaja, y, ale atakują y, tych nieznajomych, ponieważ y, nie są przyzwyczajeni do ich zapachu. No cóż. Um, nic nam ciekawego nie powie. No to tutaj sobie z Kwama może powalczymy. Troszkę może doświadczenia, raczej umiejętności zdobędziemy. Wciąż przemawiają przeze mnie te stare e, R P G, gdzie się zdobywało doświadczenie. Teraz te nowsze to zwykle jest tak, że właśnie są te umiejętności. Pa-, patrz Skyrim, patrz Oblivion, patrz całe Elder Scrolls. Kwama. E, jednym ciosem jak trafimy, więc nieźle. Powinno nam się udać. Chociaż to są tylko workers, czyli pracownicy, a foragers to jest... Aha, czyli foragers to są te, te larwy jakby, więc to będzie jeszcze prostsze. No to wybijemy tutaj wszystko. Jak mówił ten gość, że tylko te dwa typy są, no to bez większego problemu nam się powinno udać. Tylko żebyśmy tutaj gdzieś nie spadli albo coś. To jakiś ogień w ogóle? Tu są jacyś ludzie. Ej, czemu atakujecie mnie? Czemu mnie atakujecie, ja się pytam. Co, co ja wam zrobiłem w ogóle? A może to dlatego, że mm, zaatakowałem tych kłama. Hmm. Spróbuję się wrócić i zobaczymy, czy nas ten gość zaatakuje. Jeżeli tak, no to ja nie, nie mam zamiaru tutaj w żadne te spory yy, z rozumnymi rasami wchodzić. No cześć. Nie zaatakujesz mnie, nie? Nie, bez większego... Nie, w ogóle nas nie atakuje, więc... Nie wiem, czemu tamci. Zobaczmy, może z Fireballi jakoś lepiej nam pójdzie, a jak nie, no to po prostu się wrócimy, bo oni są dość przypakowani, widzę. To jest dwóch magów chyba. Jeden wojownik. Te, tamten mag mnie sparaliżował na początku, więc nie miałem zbytnio szans. A gdyby tutaj gdzieś stąd nawalać, nie. Nie trafiam, chociaż gdyby to tak jakoś wymierzyć ładnie, to może wtedy. Tutaj... Nie, to jest, są Dwaj, którzy biją z bliska, jeden mag. O, właśnie mag trafia. E, nie, za dużo obrażenia. Już ginę w tym momencie. To jest ta Telsa Dral. To jest jakiś mag, który bije też z bliska. Taki mag bitewny, troszkę jak my. Ale chyba się będziemy musieli wrócić, skoro tak. A tu jeszcze na dole co jest? Ale to byśmy musieli spaść wtedy. A więc chyba nie będziemy się tamtędy przedzierać. A tu się wrócimy. I będziemy dalej eksplorować. Nasza postać nie jest, jak widać, dość silna, żeby tutaj sobie poradzić z tymi yy, wojownikami. Tylko czemu nas atakują? Nie wiem, może to są jacyś ci yy, bandyci albo coś. Przemytnicy może. Nie mam pojęcia. Tutaj chyba kolejne wejście. A nie, to jest jakieś miasto w ogóle. To już jest to Urshilaku? Nie, jeszcze nie, więc coś po drodze znaleźliśmy. Tutaj ten scrib na szybko rozwaliliśmy. Tutaj chyba jakieś podziemie, a tu jest miasto. Pójdźmy sobie może najpierw do miasta. Zasięgnijmy języka, może powiedzą nam coś właśnie o tych ruinach. Taka informacja może się nam bardzo przydać. To jest Khuul. Jak widzę tutaj na minimapce. Kolejne miejsce, do którego możemy się dostać łazikiem. To jest kolejny scrib. Mam nadzieję, że go szybko zwalimy, zanim nas właśnie sparaliżuje. Niestety się nie udało. No ale cóż. Nas też chyba nie trafia. Trafił w końcu, ale zrobił tyle co nic. Kolejny paraliż. Troszkę będziemy musieli poczekać. No. No. I kolejny raz zamarzliśmy w bezruchu. No traf, no. Ile jeszcze razy? Ten skrypt nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia, tylko... Co? You have contracted Ashkaranse? Co to jest? Co, coś mi się pojawiło, że skontaktowałem się, skontaktowałem się z Ashkaranse albo coś takiego. A może to jest jakaś choroba w ogóle? Sprawdźmy to może. Gdzie to są choroby? Yy, no tu, tu nie widzę. Tutaj mi personality spadło, widzę. Może to jest to. Tylko jakby się tutaj uleczyć z tego wszystkiego? Może mam jakąś miksturkę na właśnie te choroby? Yy, magia. Dispel to chyba nie.
Restore luck. No to to może się nam przydać, bo chyba nam też szczęście spadło. No niestety nie mamy nic takiego. A ty co nam powiesz? Mhm, czyli możemy się stąd dostać do Aldrin, Margana albo Gnisis. Dobra, nie będziemy tutaj ten. To jest chyba tylko taka, mm, taki przyczółek jakby. Yy, jedyny, jedyna rzecz, która tutaj jest, no to to jest właśnie ten łazik. Jakiś, nie wiem, namiot. Znaczy, daszek sam. No cóż, nic ciekawego tutaj jednak nie było. Ale mogliśmy sobie popatrzeć na majestatycznego łazika. A więc wyruszymy do tych ciekawie zapowiadających się ruin. Zobaczymy, co będzie w środku. Czy sobie w ogóle poradzimy w środku, ale to to już nie wiadomo. Jedna wielka niewiadoma. Uuu, ciemno strasznie. Ojej, przydałoby się tutaj troszkę wziąć i podświetlić. Podejrzewam, że wy widzicie jeszcze mniej niż ja, bo z tego co patrzyłem na filmikach, to jest o wiele ciemniej na, filmi na filmie niż to, co ja widzę. Więc jest powinno być ok. Tutaj widzę jakiś ghoul, sam Bonewalker. Nawet dwóch. No chodź. No chodź. No chodź. Wow, magia jakaś. No to jak ja cię pokonam ewentualnie z tej magii? Dobra. Podszedł blisko, to możemy go bić. Tylko że zaraz pewnie zginiemy. Jak teraz zaraz nie trafimy. Mój Boże. Traf. Idealnie. Trzeci. Uciekamy, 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 uciekamy. Szybko jakiś czar na leczenie. Oby się udał w najbliższym czasie. No, to już nie ma tak prosto, jak w tych pierwszych podziemiach. No, może by się udało chociaż raz mnie uleczyć. Idzie, idzie do mnie. Nie idź tutaj. O, znalazł, znalazł mnie? Mm, czemu? Dobra. Weźmy sobie może ten pierścionek nasz. E, I oczywiście nic z nim nie zrobimy. Weźmy sobie ten. Co zatruwa wszystkich.
Traf, traf, traf. No, dawaj, dobrze. Teraz znów się będziemy musieli uleczyć w jakiś sposób. Może po prostu poczekamy sobie tutaj. Po uprzednim zapisaniu rozgrywki. Bo podejrzewam, że teraz jak poczekamy sobie dwadzieścia cztery godziny, to nam życie się przywróci. Czyli oczywiście nas nic nie zaatakuje. Jest okej. Idziemy sobie dalej. Okej, co tu jest jeszcze ciekawego? Jakieś kolejne przejścia są? Czy to już jest koniec? Chyba koniec. To już chyba nie ma żadnych drzwi dalej. Więc to jest taka mała jakaś krypta. Skrzyneczka, to jest w skrzyneczce nic ciekawego dla nas niestety. Jakieś szepty są w ogóle umarłych. Fajne, ciekawe. To jest kolejna skrzynka, widzę. Poziom piętnasty tego trudności, więc powinniśmy to otworzyć za pomocą e, tych wytryszków. No i co? A, bo to jest probe, to jest chyba do otwierania drzwi. Więc użyjemy lockpicka. No i chwilkę później powinny nam to otworzyć. Okej. No, kilka tych kryształków. Opchnie się za pewnie nawet niezłą sum-, sumkę, więc nie jest tak źle. Opłaciła się tutaj przejść. Chociaż spodziewałem się jakiegoś fajnego pancerza albo czegoś, bo akurat broń mamy dobrą, więc pancerz by nam się przydał, ale nie będę narzekał. Tutaj masz coś jeszcze, kamienie duszy też się mogą niby przydać. Tutaj ty nie masz nic. Okej. A więc wychodzimy sobie znowu i będziemy kontynuować naszą podróż. Yy, już sobie mogę to troszkę przyciemnić, bo jak wiecie, ja mam to o wiele jaśniej od was, więc mam bardzo jasne, jak, jak wyszedłem właśnie tutaj na powierzchnię. Ale jakoś się da przeżyć. Ogólnie na tych filmikach wychodzi o wiele lepsza grafika i podejrzewam, że um, gdybym sobie zrobił teraz full screen, bo grałem w oknie, tak że mi to um, ładnie się nagrało, to by było ta, taka grafika jak na filmikach, znaczy y, o wiele ciemniejsza, ale też kolory by były żywsze. To jest takie troszkę wyblakłe, ale da się bez żadnego problemu grać, nawet nieźle to wygląda.
O, tu są jakieś chatki. To to jest miasto właściwe. To jest chyba to Khuul, tak? Albo po prostu jakaś wioska rybacka. No tutaj jest ten łazik obok tuż, więc to podejrzewam, że to jest właśnie część właściwa tego Khuul. A tamto to jest jakiś po prostu przyczółek właśnie yy, z, ze stacją dla łazików. To jest Khuul, tak? Tak. No więc sobie zawędrowaliśmy do nowego miasta. To jest chyba karczma, tak? Nie, to jest Trade House, czyli miejsce, w którym możemy sobie tutaj jakieś zakupy czynić. Co tu jest ciekawego?
I have no time for your
Cześć. Aha, get cured. Czyli na coś zachorowałem. To może do tego Trade House sobie pójdziemy. Będzie może jakaś antidotum, czy tam ta e, miksturka, która właśnie leczy jakieś choroby. Ale to się przekonamy. Shootera. Nie chcę ze mną gadać. Dobra, spoko. Co to jest? Chomp, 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 chomp. Co się dzieje? To nie wiem, co to jest, jakieś bugi? Czy co? Dobra, teraz może... Co ja dzisiaj kupiłem? Co ja dzisiaj kupiłem? Aha. To dzisiaj kupiłem. Dobra, weźmy sobie magię. Zobaczmy, co tu jest. Cure Common Disease. O! To jest to, czego potrzebuję. Weźmiemy sobie to. Dodatkowo sprzedajmy sobie tutaj troszkę tych rzeczy. To mi nie jest potrzebne. To też nie. Strzały też nie, bo nie używamy strzał. Um, to by nam się przydało sprzedać w końcu, bo troszkę nam miejsce w ekwipunku zajmuje. Przecież tego nie używamy. Weźmy sobie, sprzedajmy tutaj, tak, tak, tak. Um, to też, to też. I to chyba tyle z tego, co możemy sprzedać i nam się nie przyda kompletnie, bo reszta może się nawet przydać. Zobaczmy sobie, co ma ten gość. Może ma jakąś zbroję lepszą? Nie, nie ma. Jakieś zwykłe ubrania. Albo takie hmm, lekkie zbroje, które mało przynoszą. Weźmy sobie tutaj, potargujmy może do osiemset, bo to jest dużo przedmiotów jednak. One są dość dużo warte. E, spoko. Tylko że mogłem się pewnie targować więcej. Ale cóż. A ty co nam powiesz?
Aha, czyli krzyczy na mnie, że, yy, że jestem chory, yy, że mam jakąś chorobę i, i że jestem dla wszystkich zagrożeniem. No cóż, no to weźmy sobie tej, tą właśnie miksturkę, którą zakupiliśmy, spożyjmy. Nie, nie tą myszka mi lata to dziwnie. Okej. I, I co się dzieje? Jakieś fajne naokoło mnie latają te. Hmm. Ale wciąż nie jesteśmy uleczeni. Wiecie co? Może się wybierzemy do jakiegoś większego miasta i tam znajdziemy jakąś tą świątynię. Chociaż nie, jesteśmy już tak blisko tego Urshilaku, że nie będziemy się teraz cofać tak naprawdę.
No time for
E, może być, być nam trochę trudniej, ale powinniśmy sobie poradzić chyba. Jakiś rybak sobie siedzi. Nie będziemy zabierać tutaj żadnych przedmiotów raczej. No, całkiem fajna wioska. Taka nadmorska. Jakieś chatki przykryte strzechą. Hmm, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy całkiem blisko tego całego Urshilaku. Tutaj chyba jest jakiś, nie wiem, kanion. Z tego co widzę. No, po prostu jakiś pas skał. Chyba. Będziemy musieli jakoś przejść, żeby się dostać do Urshilaku. To jest jakieś kolejne przejście. A więc sobie je odwiedźmy. Już powitanie miłe. Kwama siedzi z przodu. I zobaczmy, co to jest za miejsce. Kolejna ta um, kopalnia tych jaj. Znowu by się przydało może to jakoś wziąć i um, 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 podjaśnić. No gdzieś tyle powiedzmy. Ewentualnie jak będzie za jasno na filmiku, to sobie to przyciemnię już w programie oddzielnie. O, już jacyś ludzie, żeby mnie tylko nie zaatakowali, chociaż wyglądają na jakichś zwykłych pracowników, a nie na tutaj tych właśnie przemytników, czy tam gości, którzy mnie atakowali. To jest ten Kwama Forager. O, to jest jakiś wielki ten Kwama chyba. Silniejszy. Zobaczmy sobie, jak sobie poradzimy z nim. Już tak się ustawmy. I fireball. Dopóki nie podejdzie. Ten większy nic nie robi tak naprawdę. Chyba Nas nie zauważył jeszcze. Albo się przygotowuje do jakiejś dziwnej szarży. Ale tym lepiej dla nas, bo on jest chyba jakiś bardzo wytrzymały, jak widać. Dużo fireballi potrzeba, żeby go zabić. Padł? Padł. Dobrze, bardzo dobrze. Tylko żebym przypadkowo jakiegoś pracownika nie potrącił, bo niestety wtedy... O, tutaj leci. Nie! Kurde, to się strasznie boję, żeby właśnie tych pracowników nie potrącić, bo wtedy by się wszyscy pewnie na mnie rzucili. A tego nie chcę. To jest w ogóle jakiś zachorowany Kwamar Worker. Przez królowa. Hmm. No to zabiliśmy królową. Tutaj. Troszkę zepsuliśmy tutaj plan tych gości, którzy tu pracują, bo pewnie oni zbierali te jaja, które zostały pozostawione przez królową. A z tym niestety nie będą mogli więcej zbierać. Ale cóż, czegoś nie robi dla expa, poza tym jestem zły, zły. Aha. Dobra. Podejrzewam, że tutaj zakończymy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeżeli wam się spodobało, to liczę na jakieś wsparcie. Nie wiem, komentarz, yy, łapka w górę, subskrypcja, co chcecie. Yy, bardzo mi to pomaga. Oczywiście yy, dzięki temu wiem, że jest sens robienia tego wszystkiego. Yy, I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!